Branża towarzystw funduszy inwestycyjnych nie ma wyjścia i musi wziąć udział w cyfrowej transformacji. Dzisiaj, patrząc na to, co się dzieje na świecie, patrząc na to, co się dzieje w innych gałęziach sektora finansowego, towarzystwa funduszy inwestycyjnych zostały bardzo mocno w tyle i żeby nadgonić stracony czas, a także przyciągnąć do siebie przede wszystkim młodych klientów, muszą wziąć udział w tej cyfrowej transformacji. Krótko mówiąc, muszą wdrożyć narzędzia, które pozwolą im dotrzeć do młodych klientów, dobrze się z nimi skomunikować i przede wszystkim przyciągnąć ich do narzędzi, do platform, które towarzystwa funduszy inwestycyjnych oferują. Jako Skarbiec staramy się wziąć udział w tej transformacji cyfrowej. Od roku prowadzimy projekt wdrożenia platformy sprzedażowo-komunikacyjnej, który wystartuje jesienią tego roku. Mamy nadzieję, że to pozwoli nam właśnie przyciągnąć młodych klientów. Mamy nadzieję również na to, że obecni nasi klienci zaczną w większym niż dotychczas stopniu skorzystać z narzędzi, dzięki którym będą w stanie samodzielnie obsługiwać swoje transakcje i dzięki którym my również będziemy mogli do nich dotrzeć z bieżącą komunikacją, która jest z punktu widzenia zarządzania ryzykiem, zarządzania przepływami najważniejsza.